Kraina cudów i naturalnych piękności to to, co jest znane o tym miejscu. Rejestry historyczne są świadkami imponującej architektury i dziedzictwa artystycznego, które przetrwały z biegiem czasu, a to właśnie w tym scenerium życie nocne tętni unikalną energią, oferując mieszankę atrakcji z różnorodnościami kulturowymi i dziedzictwem, które istnieją w tym cudownym miejscu. Zostań do końca filmu i odkryj więcej o tym niesamowitym kraju. Zachęcamy do zapoznania się z kanałem i subskrypcji, aby stać się częścią naszej społeczności. Włącz powiadomienia i nie przegap żadnego materiału. Holandia, oficjalnie znana jako Niderlandy, to kraj położony w północno-zachodniej Europie. Znana z płaskiego krajobrazu, rozległych pól tulipanowych, kanałów i bogatej historii kulturalnej, zyskała reputację jednego z najbardziej liberalnych krajów na świecie. Ta liberalność przejawia się w różnych dziedzinach, od polityki po kulturę, w tym polityki społeczne i gospodarcze. Niderlandy mają długą historię tolerancji i liberalizmu, sięgającą XVI wieku, kiedy to toczyła się wojna osiemdziesięcioletnia przeciwko Hiszpanii. Walka o niepodległość doprowadziła do powstania republiki, która ceniła wolność religijną i autonomię lokalną. W XVII wieku, w czasie Złotego Wieku Holandii, kraj stał się centrum handlu i kultury, przyciągając myślicieli i artystów z całej Europy. W XX wieku Niderlandy kontynuowały postępy w zakresie praw człowieka i wolności indywidualnych. Legalizacja małżeństw jednopłciowych w 2001 roku była ważnym kamieniem milowym, czyniąc Niderlandy pierwszym krajem na świecie, który to zrobił. Jednym z najważniejszych aspektów liberalizmu w Niderlandach jest podejście do praw indywidualnych i różnorodności. Społeczeństwo holenderskie jest znane z akceptacji różnych stylów życia i orientacji seksualnych. Przejawia się to w kulturze polder model, podejściu konsensualnym do podejmowania decyzji, które ma na celu uwzględnienie różnych głosów w społeczeństwie. Niderlandy są pionierami w obronie praw LGBTQ+. Oprócz bycia pierwszym krajem, który zalegalizował małżeństwa jednopłciowe, mają również silne przepisy przeciwko dyskryminacji. Polityka narkotykowa w Niderlandach jest znana z pragmatycznego podejścia.
Chociaż narkotyki twarde są nielegalne, używanie i sprzedaż marihuany w kawiarniach zwanych coffee shopami są tolerowane w określonych warunkach. To podejście ma na celu zmniejszenie przestępczości związanej z handlem narkotykami i promowanie zdrowia publicznego. W 2002 roku Niderlandy stały się pierwszym krajem, który zalegalizował eutanazję pod ścisłymi warunkami. Prawo to pozwala osobom cierpiącym na choroby terminalne lub bolesne na ubieganie się o pomoc w zakończeniu życia, co odzwierciedla głęboki szacunek dla autonomii jednostki. Jeśli chodzi o dobrobyt, kraje, które zwykle osiągają wyższe wyniki, to te, które wszyscy mamy na uwadze: Norwegia, Dania, Islandia i Finlandia. Przykładem może być raport o szczęściu z 2017 roku. Niemniej jednak zaskakujące jest to, że na tych listach zawsze znajduje się kraj, który nie ma bezpośredniego związku ze światem nordyckim. W rzeczywistości Holandia może nawet przebić takie kraje jak Szwecja w swoich wynikach. Jeśli dokładnie przyjrzymy się cechom jej gospodarki i zwyczajom jej mieszkańców, łatwo dostrzec różnice w porównaniu do innych państw europejskich, co czyni ją unikalnym modelem. Gospodarka holenderska jest także przykładem liberalizmu. Z naciskiem na wolny rynek Niderlandy stworzyły sprzyjające warunki do prowadzenia biznesu i inwestycji zagranicznych. Do kluczowych cech należy handel międzynarodowy. Niderlandy mają jeden z największych portów na świecie, Rotterdam, który pełni rolę ważnego centrum logistycznego dla handlu europejskiego. Dzięki temu kraj stał się jednym z najbardziej otwartych i konkurencyjnych rynków na świecie. Innowacje i technologia. Rząd aktywnie wspiera innowacje poprzez inwestycje w badania i rozwój. Doprowadziło to do tego, że Niderlandy stały się liderem w takich dziedzinach jak technologia rolna, energia odnawialna i nauki o życiu. A państwo opieki społecznej. Pomimo swojego liberalnego podejścia, Niderlandy utrzymują silny system opieki społecznej, który zapewnia darmową edukację, powszechną opiekę zdrowotną i zasiłki społeczne. Ta równowaga między liberalizmem gospodarczym a odpowiedzialnością społeczną jest charakterystyczną cechą holenderskiego modelu. Jednym z sekretów tego modelu jest specyfika ich systemu pracy, której szczegóły są niepojęte dla innych państw kontynentu, jak zauważa The Economist. Holendrzy pracują na pełny etat. Według średniej europejskiej tylko 8,7% mężczyzn i 32% kobiet nie pracuje na pełny etat.
W przypadku Holandii te liczby wynoszą odpowiednio 26,8% u mężczyzn i 76,60% u kobiet. Jak można wyjaśnić tę ogromną różnicę? Według The Economist przyczynę należy znaleźć w zjawisku, które miało miejsce pod koniec lat 80. Wówczas, z powodów kulturowych i religijnych, w Holandii wciąż pokutowało przekonanie, że kobieta powinna w zasadzie być gospodynią domową. W związku z tym państwo musiało w jakiś sposób zwiększyć siłę roboczą, aby podnieść ogólną wydajność. To skłoniło rząd do wdrożenia szeregu działań, które miały zachęcić kobiety do angażowania się w rynek pracy, w tym poprzez tworzenie zatrudnienia w niepełnym wymiarze godzin. Takie prace nie ograniczały się tylko do tradycyjnych sektorów niskokwalifikowanych, ale wprowadzono nowe, dobrze płatne stanowiska, jak na przykład pomoc techniczną telefoniczną czy stanowiska w help desk, których jednak nie było w innych częściach Europy. Jednakże ta tendencja ma wyraźną kontrę, ponieważ praca w niepełnym wymiarze godzin jest powszechną normą wśród kobiet, pojawia się pytanie, czy taki system jest naprawdę skuteczny w porównaniu do prawdziwej emancypacji, o czym świadczy fakt, że tylko 6% kobiet pełni najwyższe stanowiska odpowiedzialności w tym kraju. Kultura holenderska jest bogata i różnorodna. Wpływ na nią miała zarówno historia morska, jak i kolonialna. Od arcydzieł malarzy, takich jak Rembrandt i Vermeer, po nowoczesny design i innowacyjną architekturę, Niderlandy pozostawiły wyraźny ślad w świecie kultury. Tradycja artystyczna Holandii jest żywa i dzisiaj. Muzea takie jak Rijksmuseum i Muzeum Van Gogha przyciągają miliony turystów każdego roku. Ponadto holenderski design jest znany z funkcjonalności i minimalistycznej estetyki. System edukacyjny Niderlandów jest ceniony za jakość i dostępność. Wysoko ceniona jest edukacja wyższa, a wiele uniwersytetów znajduje się w czołówce światowych rankingów. Ponadto oferowane są liczne programy w języku angielskim, przyciągając studentów międzynarodowych. Imigracja wzbogaciła społeczeństwo holenderskie, tworząc dynamiczną mozaikę kulturową. W miastach mieszkają społeczności, które obchodzą swoje tradycje, jednocześnie przyczyniając się do tożsamości narodowej. Pomimo swojej reputacji jako kraju liberalnego, Niderlandy stają w obliczu poważnych wyzwań.
Wzrost imigracji wywołał napięcia wokół kwestii takich jak integracja kulturowa i tożsamość narodowa. Grupy polityczne o bardziej konserwatywnych poglądach zyskały popularność, opowiadając się za bardziej restrykcyjnymi politykami. Dodatkowo kwestie takie jak zmiany klimatyczne i zrównoważony rozwój są gorącymi tematami, które wymagają pilnej uwagi. Niderlandy są na czołowej pozycji w inicjatywach proekologicznych, ale nadal muszą stawić czoła poważnym wyzwaniom związanym ze wzrostem poziomu mórz i zarządzaniem wodami. Holandia stanowi fascynujący przykład, jak kraj może zrównoważyć liberalizm społeczny i gospodarczy z silną siecią zabezpieczenia społecznego. Jego bogata i złożona historia ukształtowała społeczeństwo, które ceni wolność jednostki, różnorodność i innowacje. W obliczu nowych wyzwań w zmieniającym się świecie, Niderlandy wciąż pozostają latarnią liberalizmu i postępu społecznego. To na tyle. Nie zapomnij dać łapki w górę na kanale i subskrybować, żeby nie przegapić kolejnych przygód po całym świecie. Włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco z treściami. Do zobaczenia wkrótce.